Był 22 maja 2013 roku. Zwyczajny dzień w dzielnicy Woolwich w południowo-wschodnim Londynie. Lee Rigby, 25-letni żołnierz armii brytyjskiej i ojciec dwuletniego chłopca, wracał pieszo do swojej bazy wojskowej. Miał na sobie koszulkę z napisem Help for Heroes, wspierającą weteranów wojennych. Nagle, w biały dzień, na oczach przechodniów, w Lee z impetem wjechał samochód. Z auta wyskoczyło dwóch mężczyzn, Michael Adebolajo i Michael Adebowale, uzbrojeni w tasaki, noże i maczetę. Błyskawicznie rzucili się na nieprzytomnego żołnierza. Ciosy zadawali z furią, jakby działali w transie. Nie mieli żadnej litości. Ich celem nie było tylko zabić. Chcieli wywołać szok. Gdy Lee Rigby leżał martwy na chodniku, jego oprawcy nie uciekli. Wręcz przeciwnie, jeden z nich z zakrwawionymi rękami i nożem w dłoni podszedł do kamery przypadkowego świadka. Spojrzał prosto w obiektyw i powiedział: To się dzieje codziennie w naszych krajach. Żołnierze mordują muzułmanów. Dziś to wy poczujecie ten sam ból. Na miejsce przyjechała uzbrojona policja. Padły strzały. Obaj napastnicy zostali ranni, ale przeżyli. Ich proces wywołał ogromne poruszenie. Nie tylko przez brutalność zbrodni, ale i przez ideologiczny manifest. W grudniu 2013 roku sąd skazał Michaela Adebolajo na dożywocie, bez możliwości zwolnienia, a Michaela Adebowale na 45 lat więzienia. Atak na Lee Rigby'ego na zawsze pozostanie już jednym z najbardziej szokujących aktów terroryzmu na ulicach Londynu.